Witajcie, to jest KKF i dzisiaj specjalnie dla indiespl mam dla was recenzję gry, która się zwie Cogs. Ta gra była w Humble Bundle ostatnim, Humble Bundle. I co ciekawe, jest też na Androida, także teraz macie rozgrywkę zarówno z Windowsa, a także z Androida. Jak widzicie, gra działa całkiem płynnie i przyjemnie, mimo że jest zrobiona cała w 3D. Mój telefon Samsung i9003 nie miał z nią praktycznie żadnych problemów. Gra ma bardzo sympatyczną oprawę graficzną, jak na tego typu grę indie. Była kupiona za grosze praktycznie. Oczywiście każdy mógł wpisać tyle, ile uważa, że chce zapłacić za te gry. Jednak to wciąż wychodzi zazwyczaj dużo taniej, niż jakbyśmy każdą z tych gier kupowali oddzielnie. Na czym gra polega? Otóż są to puzzle, które zapewne dobrze znacie. Mamy w każdym poziomie zagadki logiczne, które musimy przejść. I teraz widzicie, możemy sobie dwoma palcami na Androidzie obracać bryły, bo tutaj wszystko jest praktycznie trójwymiarowe. I naszym celem właśnie jest ułożenie, rozwiązanie zagadki tak, żeby spełnić założenie danego levelu. Mamy na przykład, tak jak przed chwilą, kółka zębatek, którymi musimy coś zasilić. Zaraz też zobaczycie inne elementy tej gry. Są na przykład właśnie, tak jak teraz widzicie na ekranie, rury, którymi musimy dostarczyć parę aż do końca układu, żeby coś w nim zasilić. Niektóre levele to są po prostu zwykłe puzzle, które musimy rozwiązać. W innych na przykład mamy robocika, którego musimy ożywić i tym podobne rzeczy. Co ciekawe, w niektórych levelach, teraz wam pokazuję te prostsze, żeby tutaj za bardzo nie spoilerować całej gry, ale na późniejszych etapach te wszystkie elementy się łączą, czyli będziemy mieli na przykład połączenie rur z właśnie parą wodną, którą musimy dostarczyć, z zębatkami, które musimy odpowiednio ułożyć. Dalej też występują na przykład baloniki, które musimy napełnić powietrzem. Co ciekawe, potem też powietrze jest różnokolorowe, także musimy kombinować nawet z łączeniem barw, na przykład łącząc żółtą i niebieską, tak żeby zasilić w odpowiedni sposób żółty. Mieszając te obydwa kolory powstaje zielony i właśnie musimy zasilić na przykład zielony balonik. Tutaj bardzo fajny przykład właśnie kostki 3D, gdzie na każdej ścianie musimy rozwiązać jakąś łamigłówkę. Jest to Jack in a Box. <laughs> Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, jak to po polsku się nazywa, ale jest to pudełeczko, z którego, jak zobaczycie, gdy się kręci korbką, wyskakuje pajacyk na sprężynie. Jeżeli mamy tego typu zadanie, gdzie rzeczywiście jest jakiś cel taki prawdziwy, który musimy osiągnąć, to powiem wam szczerze, że dużo sympatyczniej się gra. Mam tę grę na Androidzie od czasu, kiedy to bundle wyszło, czyli już chyba kilka dni, ze 3, nie wiem, coś takiego.
I już zdecydowaną większość poziomów mam tutaj rozwiązaną, bo powiem wam szczerze, że to jest gra, która idealnie się nagrywa do transportu miejskiego, gdy siedzimy i tylko staramy się dojechać do wyznaczonego celu. Jest to idealna gra na zabicie czasu. O ile na co dzień bym chyba nie mógł się skupić w tego typu grze, to szczerze, jak musimy siedzieć w jakimś jednym miejscu i nie za bardzo możemy cokolwiek zrobić, żeby to szybciej trwało, to jest to naprawdę świetna gra w tego typu miejsca. To jest przykład kolejnego ciekawego zadania. Musimy synchronizować te dwa dzwoneczki u góry, żeby w tym samym czasie dzwoniły, co jak zaraz zobaczycie, nie jest takie proste. Gra też oferuje inne, powiedzmy nawet takie zręcznościowe elementy, bo w niektórych levelach musimy coś robić na czas, czy też właśnie zsynchronizować. No jak widzicie, teraz niestety mi się to średnio udaje, bo najpierw gra prawy dzwonek, a potem ten lewy, a obydwa muszą w tym samym czasie i teraz właśnie przesuwając to kółeczko zębate staram się wyrównać odstęp, w jakim one grają na tych dzwoneczkach. Udało się, także nawet szybko mi to poszło, ale niestety późniejsze, czy też może niestety poziomy są coraz trudniejsze. Także jeżeli miałbym krótko podsumować grę, tutaj macie przykład kolejnego poziomu, gdzie już zaczynają się kolorowe strumienie powietrza i kolorowe baloniki. Potem <laughs> gwarantuję wam, że jest coraz trudniej. Także jakbym miał szybko podsumować grę, to jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że to jest gra indie, jej założeniem było właśnie, założeniem studia, które stworzyło tę grę, było stworzenie gry logicznej, gdzie będziemy musieli trochę pokatować swój umysł, to powiem wam, że naprawdę dobrze im to wyszło, bo gra jest wciągająca, oprawa jest bardzo miła i zagadki też są ciekawe, bo potem się zaczynają naprawdę niebanalne zagadki, także zachęcam was do przetestowania na własnej skórze, na własnym umyśle, czy jesteście w stanie przejść plansze, które zaprojektowali twórcy. Teraz ja pozostawiam jeszcze tutaj z tą łamigłówką, na którą się trochę męczyłem, mimo że też nie jest jakaś bardzo trudna, jest jedną z pierwszych. Zachęcam was do zapoznania się z grą i trzymajcie się do kolejnej recenzji. Cześć!